Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Interstarr. Dzisiaj stworzymy świat ultra hardcore, więc włączam tryb hardcore, wyłączam regenerowanie życia i nazywam świat OK, zaczynamy, więc tworzę świat. Pojawiłem się na świecie, pojawiłem się na łące, koło jakiegoś źródełka. Oczywiście gra mi dała siewe znaki, że jestem totalnym noobem, więc zrezygnowałem z bicia tego biednego kurczaka. Poszedłem zebrać trochę drewna. Drewna oczywiście sosnowego, więc stworzyłem drewniany kilof i poszedłem kopać kamień. Po kilku minutach kopania zrobiłem sobie prawie cały kamienny toporek i wszystkie rzeczy. Nie wiem czemu w ogóle, ale poszedłem przez chwilę zebrać tą trzcinę. Dobra, wziąłem sobie więcej kamienia i stworzyłem kamienny mieczyk. Zepsułem crafting i poszedłem w wielką... Poszedłem kopać węgiel. Po przekopaniu kilku spadłem i straciłem trochę HP. Poczułem się zdruzgotany, więc pobiegłem szukać jakiegoś ratunku. Przechodząc przez góry i szczyty, zauważyłem stado owiec. Szybko się nim zająłem. Dobra, dalej musiałem iść przez łąkę, ponieważ musiałem zdobyć więcej jedzenia. Znalazłem stado kurczaków i się z nim szybko uporałem. Chociaż nie mogłem trafić oczywiście drugi raz go. Dobra, szybciutko rozwaliłem wszystkie kurczaki. Miałem dosyć jedzenia, aby przetrwać tą noc. Niestety, napotkałem stado owiec. Jednak postanowiłem, że im odpuszczę. Dobra, teraz naprawdę im odpuszczę. Po zebraniu odpowiedniej ilości jedzenia musiałem puścić tą świnkę wolną, ponieważ sumienie mi kazało. Poszedłem oczywiście wzdłuż rzeki, chciałem iść, no i niestety napotkałem owce. Okej, teraz miałem na pewno już nic nie mogłem zrobić. Na pewno... Świnie, świnie. Dobra, wiedziałem, że muszę z tym skończyć. Pożerało to mnie, musiałem zdobyć dużo jedzenia, a zarazem nie chciałem zabijać tych biednych zwierząt. Postanowiłem, że pójdę przez otwartą polanę. Napotkałem drzewo, a na nim był ul. O, oczywiście musiałem je tylko zniszczyć. Chciałem już uciekać, aczkolwiek spotkałem stado krów, które musiałem stanowczo wyeliminować. Osy nie były trudnym przeciwnikiem, więc zabiłem je bardzo szybko.
Ech, świeże mięso. Kiedy zrobiłem ten wielki wdech, wyczułem pod ziemią coś ciekawego. Tym czymś była grudka żelaza. Szybko ją wykopałem. Postanowiłem, że pójdę przez wodę. No i pojawiłem się na drugim końcu jeziora. Nagle spostrzegłem ryby. Ryby zawierają dużo witamin A, D i E oraz witaminy z grupy B. Wychodząc, napotkałem ogromny kanion, który byłby genialnym miejscem na zamieszkanie. Jednak robiło się coraz ciemniej, a ja napotykałem coraz więcej potworów. Kilka metrów dalej dostrzegłem niewielką wysepkę, która byłaby genialnym miejscem na zamieszkanie. Oprócz kilkunastu potworów, które otaczały moją wyspę, miałem problem z oświetleniem, więc stworzyłem pochodnię i szybko ją oświetliłem. Również nie wiem dlaczego, ale postanowiłem posadzić trzcinę cukrową. Myślałem, że mi wyrośnie. Potrzebowałem również pieca, by przetopić znalezione wcześniej żelazo, ale niestety grupa potworów nie dawała mi kopać ani myśleć logicznie. Powoli zaczynałem się zastanawiać, czy to na pewno jest dobre miejsce na bazę. Po zabiciu najemników wykopałem kobla i stworzyłem piecyk. Nie wiem czemu, ale zapomniałem o żelazie, więc przetopiłem swoje mięso na dobry spieczony stek. Stworzyłem również łóżko, ponieważ miałem dość tych nudnych potworów. Po krótkiej drzemce zniszczyłem łóżko i stworzyłem kamienny piecyk w celu upieczenia mojego schaba. Stworzyłem kamienny mieczyk, by nie przejmować się o jego brak i zacząłem kopać drewno i jeszcze więcej drewna w celu stworzenia mojej wymarzonej tarczy. Na początku nie miałem kompletnie pojęcia, jak się tworzy tarczę, więc musiałem skorzystać z poradnika Mini Survivabola, by ją skraftować, ponieważ jestem totalnym noobem. Postanowiłem, że pozbieram pobliskie rzeczy, które leżały na ziemi i wykopię jeszcze więcej drewna i również zwinę się stąd. Również dostrzegłem jabłko, które było bardzo ważnym elementem w mojej rozgrywce. Potrzebowałem również złota, więc ruszyłem na wyprawę, która miała mi dostarczyć jak najwięcej surowców. Po przejściu kilkukilometrowego dystansu napotkałem niewielką jaskinię, która miała mi dostarczyć surowce. Nie myliłem się, w jaskini było dużo żelaza. Kopiąc spokojnie żelazo, zagłębiałem się w głąb jaskini. Jednak dźwięki i mrok tej jaskini mnie odpychał. Postanowiłem się jak najszybciej stąd wydostać. Po próbie wyjścia z jaskini Wszedłem w głąb lasu. Gdyby nie moja czujność, straciłbym życie w tym kanionie. Po niedługim czasie w mojej podróży zaczęły się pojawiać komplikacje. Robiło się coraz ciemniej, a ja przez swoją głupotę traciłem kolejne serduszka. Nie dziwiąc się, poszedłem dalej do bagnistego lasu i napotkałem kolejny ogromny kanion. Również był obok szkielet, którego postanowiłem bezczelnie zaatakować. Jednak to on miał nade mną przewagę, więc postanowiłem go zepchnąć do kanionu. Myśląc, że jestem bezpieczny, znalazłem paranormalne zjawisko, mianowicie latającą wodę. Jednak szkielet wyszedł z kanionu i mnie ponownie zaatakował. Tym razem musiałem się nim osobiście uporać. Nie będąc pewny swojego miejsca, stworzyłem łódkę i ruszyłem na samotną wyprawę przez morze. Po kilku milach moją uwagę przykuły dachy jakiejś wioski. Postanowiłem się zapytać o drogę, jednak zostałem zaatakowany przez grupę tutejszych osadników. Zdałem sobie sprawę, że to jest fatalny pomysł, by z nimi walczyć, więc biegłem do pierwszego lepszego domku i się ukryłem. Wiedziałem, że jedyne moje wyjście to jest przespanie nocy, więc wyrzuciłem osadnika z jego własnego posłania i się w nim uwaliłem. Rankiem, gdy wyszedłem z domku, usłyszałem dźwięk dla moich uszu, czyli skwierczące kości. Śmiejąc się z potworów, że nie świecą inteligencją, zapomniałem, że jedynym moim słabym punktem są moje plecy i zostałem w nie zaatakowany przez łucznika. Szło mi coraz gorzej. Byłem ledwo żywy, a moim jedynym rozwiązaniem było okraść wioskę i uciec stąd jak najdalej. Wychodząc tylnym wyjściem, popełniłem głupi błąd, tracąc pół serduszka. I popełniłem jeszcze jeden błąd, tracąc kolejne pół serduszka. Idąc brzegiem, napotkałem statek, w którym było dużo i to dużo żelaza. Czułem, że na statku znajdują się jeszcze dwie skrzynie i nie myliłem się. Znalazłem obydwie. Stworzyłem piecyk, by przepalić wcześniej wykopane żelazo. W drugiej skrzyni był ubiór, który mógł mi się przydać jako dodatkowa ochrona. Postanowiłem, że znajdę złoto na własną rękę. Zniszczyłem kilof, odłożyłem wszystkie swoje rzeczy, stworzyłem dodatkowy kilof i poszedłem kopać głębiej. Niespodziewanie napotkałem małą jaskinię z grupą zombie. Udało mi się w bardzo prosty sposób ich oszukać. Nie tracąc życia, zlikwidowałem obydwóch.
Postanowiłem, że wyjdę z jaskini w celu rozpoznania terenu. Okazało się, że jaskinia jest większa, niż mi się wydawało. Wróciłem do bazy, by stworzyć napierśnik, spodenki oraz hełm i również buty, a jeszcze mieczyk, by zwalczać zło zamieszkałe w jaskini. Odkładając wszystkie rzeczy, postanowiłem zejść w głąb. Dźwięki naokoło mnie strasznie niepokoiły. Wspinając się na skałę, dostrzegłem creepera, który zaczął wbiec w moim kierunku. Zacząłem szybko uciekać, jednak obawiałem się, że nie zdążę. Na szczęście udało się nie wybuchnąć. Bezpiecznie zdetonowałem creepera i poszedłem szukać dalej. Jaskinia okazała się ogromnym rozwidleniem prowadzącym do wielu korytarzy. Zacząłem bardzo nerwowo ją oświetlać i schodząc w dół coraz głębiej usłyszałem bardzo niepokojące dźwięki, więc postanowiłem sprawdzić, co czyha za ścianą. Kopiąc kilka bloków w bok, mając 1,5 serduszka życia, napotkałem na grupkę zombie w kolejnej jaskini tuż obok. Potwory nie były przyjaźnie nastawione, a moje głupie błędy coraz bardziej mnie pogrążały. Również szkielet, którego chciałem na początku zwabić, okazał się zawodowym snajperem, który strzela z zamkniętymi oczami. Można by powiedzieć, jestem skończony, jestem w dupie, mam pół serduszka. Jednak nie poddałem się i zacząłem z nimi walczyć. Kompletnie nie spodziewałem się tego, że tam będzie całe stado zombie. Po wygranej walce wiedziałem, że jedyne rozwiązanie to będzie połączenie jabłka z złotem, które musiałem znaleźć, aczkolwiek nie wiedziałem, gdzie ono może się znajdować. Na mojej drodze czyhało bardzo dużo niebezpieczeństw. Jednym z nich był pająk, który czyhał, aż tylko wyjdę zza rogu. Nie miałem pojęcia, dlaczego byty mnie dręczą, więc oddałem im żelazo, które wcześniej im bezczelnie ukradłem. Oddanie żelaza nie skutkowało. Na mojej drodze pojawiało się coraz więcej niebezpieczeństw, z którymi musiałem samotnie się uporać. Stawało się coraz bardziej hardkorowo. Potwory pojawiały się wszędzie, a ja wraz z moją tarczą ledwo co się trzymaliśmy.
Szedłem w głąb jaskini, zdawając sobie sprawę, że nie mam żadnych szans na przeżycie. Wiedziałem, że jestem skończony i nie dam rady dojść do końca. Niespodziewanie usłyszałem anielski głos w jaskini.
Powiedz proszę mi to tylko, co masz w głowie.
Wiedziałem, dostrzegłem samotne złoto.
Chcę usłyszeć twoje myśli,
Jednak nie mogłem go wykopać kamiennym kilofem.
Szukałem za tym, żeby ci powiedzieć prawdę, której się obawiam, ale
Musiałem zrobić żelazny kilof. Kiedy wykopałem żelazo, uświadomiłem sobie, że nie mam drewna, by stworzyć całkowicie kilof. Wszystkie swoje rzeczy zostawiłem na powierzchni. Musiałem znaleźć sposób, by zdobyć patyki. Jedyny pomysł to było rozłożenie łódki na części pierwsze. Jednak próbowałem ją zniszczyć i zniszczyć i zniszczyć. Jednak nic nie skutkowało. Byłem zawiedziony ze znajomości fizyki. Postanowiłem użyć mojej tajnej broni. Okej, Google. Jak zniszczyć łódkę w Minecraft?
Jak podaje Minecraft Wiki, fandom. Łodzie mogą zostać zniszczone, jeśli przy dużej prędkości uderzą w lilię.
Dzięki za odpowiedź.
Robię, co w mojej mocy.
Google miał rację. Nie było szans, więc paliłem łódkę. Lilia graniczyła z cudem, więc szedłem i szedłem i jeszcze raz szedłem, aż w końcu trafiłem na... Zabłądziłem, ale wiedziałem, że jestem coraz bliżej, ponieważ widziałem piasek. W końcu znalazłem swoje drewniane schody i wszedłem do góry. Musiałem szybko zabrać drewno i się spakować, ponieważ wiedziałem, że jak już wrócę, to nie będzie stamtąd wyjścia. Po dotarciu na miejsce mogłem wreszcie stworzyć patyk i żelazny kilof, by wykopać samotne złoto. Po wykopaniu całego złota wiedziałem, że muszę go przytopić, więc zrobiłem to. I wreszcie mogłem stworzyć złote jabłko w celu regeneracji całego zdrowia. Był to niesamowity moment, gdyż zawiodłem się, ponieważ jabłko odnawiało tylko dwa serduszka. Wiedziałem, że jestem w tarapatach. Wiedziałem, że muszę coś wymyślić i wpadłem na genialny pomysł. Skoro była tutaj lawa i słyszałem źródło wody obok, więc zacząłem tworzyć wiaderko, by zebrać wodę i stworzyć portal do Netheru. Chciałem stworzyć nieskończone źródło wody, aczkolwiek byłem od krok od zniszczenia swojego pomysłu.
Potrzebowałem jeszcze jedno źródło wody, a o ile pamiętam, było przy creeperze, który samotnie gdzieś dryfował. Wiedziałem, że będzie walka z creeperem, więc postanowiłem go uderzyć kilka razy. Jednak po licznych niepowodzeniach stworzyłem mur od niego i powoli płynąłem ku źródłowi wody. Po zebraniu wody i stworzeniu nieskończonego źródła mogłem przygotować miejsce na portal. Proces tworzenia portalu był bardzo monotonny. Musiałem wziąć wiaderko lawy i zalać ją wodą, by stworzyć obsydian. Po kilkunastu rundach brama była wreszcie gotowa. Jedyne, co musiałem stworzyć, to wrota. Aby je stworzyć, potrzebowałem zapalniczki. Więc wykopałem krzemień i stworzyłem zapalniczkę. Podpaliłem wrota. I został mi ostatni element, czyli wejście do portalu. Wiedziałem, że nie ma odwrotu, więc wziąłem głęboki wdech i wszedłem do portalu. Co się dzieje? Moja głowa! Usłyszę dziwne głosy.
Subskrybuj kanał Interstarr.